Witajcie, kochani prawi. Kamala Harris miała być pewnym kandydatem demokratów na prezydenta w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a niektórzy sądzili, że może nawet wcześniej zastąpi Bidena na stanowisku. Problem w tym, że Amerykanie naprawdę nie cierpią pani wiceprezydent, a wszystko, czego ta dotyka, zamienia się w katastrofę. O tym wszystkim dzisiaj, a to są Kroniki Szalonej Ameryki. Okej, witajcie jeszcze raz na kanale. Chciałem podziękować wszystkim nowym subskrybentom, którzy piszą mi bardzo miłe słowa, że niedawno trafili na kanał, że jest on wartościowy. Bardzo mnie to cieszy, że zostańcie ze mną jak najdłużej, a jeśli jeszcze tego z kanału nie subskrybujecie, to go subskrybujcie. Dzisiaj, moi drodzy, trochę tak dla oddechu mojego własnego, dużo rzeczy się dzieje w Polsce, ja się tymi sprawami zajmuję z racji swoich swojego zawodu, prowadzenia programu Codziennie Burza, więc trochę chciałem odetchnąć, więc temat amerykański dzisiaj będzie trochę lżejszy, chociaż dla samej Kamali Harris pewnie lekki on nie jest. On dla mnie jest lekki, dlatego, że wiele jest tutaj śmiesznych rzeczy, w jaki sposób Joe Biden podstarzały próbuje Kamalę Harris, że tak powiem, w stołek jej wyciągnąć spod stóp, jak Kamala Harris próbuje się nieudacznie odgryzać i jak to wszystko odbywa się na forum liberalno-lewicowych mediów, którzy, które jeszcze próbują jakieś pozory, że tak powiem, cywilizowanego dyskursu w tym wszystkim e, zachować. Ja tym się zajmuję też dlatego, że mam osobiste takie doświadczenie w związku z Kamalą Harris. Jak ludzie, którzy wiedzą, że ja się zajmuję Stanami Zjednoczonymi, że niektórzy mnie nazywają ekspertem niesłusznie w tej dziedzinie, często mnie spotykali i chcieli się popisać swoją taką głęboką wiedzą mniej więcej w przeciągu ostatniego roku, no tak pół roku temu mniej więcej, e, to zawsze mówili coś w tym rodzaju, że no Biden to tak naprawdę nie jest prezydent, bo Kamala Harris już tam w kulisie czeka, żeby go po prostu zepchnąć ze schodów Air Force One, albo żeby mu odetchnąć ten kurek, odciąć kurek z tlenem, albo zakręcić kurek z tlenem i tak naprawdę ona już jest, albo być może ona już gdzieś tam macki swoje rozpostarła i to ona rządzi w tym Białym Domu. Ja zawsze mówiłem, że ani to nie jest prawda, ani ten scenariusz nie wydaje mi się prawdopodobny. No i co tu dużo mówić, jak to często bywa w tych sprawach, po prostu e, miałem rację. Dlaczego? Powodów jest, jest kilka. Po pierwsze, jak to ładnie ujął ostatnio Ben Shapiro w jednym ze swoich podcastów, polityka, i ja zawsze to powtarzam, dlatego to jest mądrość, którą chcę wam tutaj przekazać, przynajmniej mi się to wydaje, że to jest mądrość, że polityka nie jest tą e, grą spisków, kroków przewidzianych na trzy ruchy do przodu i różnych e, rzeczy. On wyraził to w sposób lakoniczny i bardzo celny, że to nie jest House of Cards, a bardziej ten serial V I P. Jeżeli go nie widzieliście, to jest taki serial z Julią Louis-Dreyfus na H B O, w którym ona się właśnie wciela w wiceprezydentkę. No i, że tak powiem, to bardziej ta polityka przypomina nieudacznictwo, brak kompetencji, ludzi, którzy są bardziej reaktywni niż sami tworzą jakieś wydarzenia, próby kontrolowania chaosu, które wywołują jeszcze więcej chaosu. Więc ja tak zawsze uważałem, jeśli Jeśli ktoś miałby plany, miałby kontrolę nad wydarzeniami politycznymi po stronie demokratów, to Joe Biden nigdy nie byłby kandydatem na prezydenta, bo to był kandydat z konieczności i kandydat, który cudem tak naprawdę wygrał dzięki temu, że była pandemia, nie tylko zmieniła zasady głosowania, bo to oczywiście mu pomogło, ja nie mówię cynia! Pomogło mu oczywiście. Pomogło mu tak po prostu, że nie musiał, nie poprzez fałszerstwa, ale nie musiał prowadzić po pierwsze kampanii, mógł sobie siedzieć w tej swojej piwnicy i wszystko, cała kampania obracała się wokół Trumpa i tego, jak radzi sobie, radzi sobie z ekonomią i z pandemią przede wszystkim. No a po drugie, te, ci jego wyborcy, którzy, umówmy się, nie byli najbardziej zmobilizowanymi wyborcami w historii, mieli łatwiej po prostu, żeby oddać na niego głos i zrobili to masowo za pomocą e, poczty. Natomiast, więc Biden nie byłby kandydatem, gdyby polityka tak wyglądała, gdyby ktoś miał jakiś przemyślany e, plan. Po drugie, trzeba pamiętać, dlaczego Kamala w ogóle została wybrana. Została po pierwsze wybrana dlatego, że była kobietą, po drugie dlatego, że była czarna, czyli ze względu na swoje cechy zewnętrzne. To jest trochę tak, jak tak Amerykanie mówią o tym trophy white, że jest jakiś podstarzały biznesmen, który już zgromadził sobie pokaźny kapitalik i on sobie bierze młodą, ładną, długonogą żonę, prawda, żeby popisywać się przed kolegami i pokazywać, jak mu się powodzi w życiu. Kamala Harris no, nie jest długonoga, ani nie ma blond włosów, ale jakby odgrywa tą samą rolę, znaczy jej wygląd zewnętrzny ma tutaj najważniejsze cechy, to jakie jest jej etniczne pochodzenie. Natomiast nikt nie zakładałby, jakby patrzył na taką parę dwudziestoletniej blondynki pochodzącej z Jekaterynburga i jakiegoś biznesmena olejowego z Teksasu, że oto ta dwudziestoletnia blondynka z Jekaterynburga, ona pociąga w jego wielkim imperium naftowym za sznurki i tak naprawdę ona przejmie ten cały biznes, bo pewnie po prostu nie po to ona została wybrana. Z kolei jakby ten, ten wielki potentat naftowy miał żonę zgryźliwą, brzydką, w okularach jak denka, e, prawda, od, od butelki, to wszyscy pewnie myśleli, że no na pewno nie dlatego jest z nią, bo jest piękna, tylko pewnie nie może się bez niej obejść i to ona tym wszystkim rządzi, więc trzeba, e, e, trzeba o tym pamiętać. Poza tym Harris została wybrana, była taka sytuacja z Jimem Clyburnem. E, Biden bardzo źle sobie radził na początku kampanii wyborczej, na początku tych primaries. No i przyszedł czas na południową Karolinę, gdzie Biden liczył na to, że zdobędzie duże poparcie wśród czarnych wyborców, a konto tego, że był wiceprezydentem na konto tego, że był wiceprezydentem za czasów Obamy. I wtedy kluczową rolę odegrał taki polityk Partii Demokratycznej czarny Jim Clyburn, który kazał Bidenowi powiedzieć podczas jednej z debat, że on jak będzie prezydentem, to nominuje do Sądu Najwyższego kobietę i do tego czarną kobietę. To nawet była taka scena, że Clyburn w przerwie w tej debacie przyszedł jeszcze do Bidena i przypomniał, że obiecał mu to powiedzieć, że inaczej nie będzie poparcia. Biden w końcu to powiedział. No i Clyburn tak naprawdę uratował w tym momencie kandydaturę Bidena w Partii Demokratycznej. To jest ważne, bo Biden czuł taki obowiązek, czy taki przymus, że musi tej części elektoratu coś dać.
Po drugie, wiedział, że partia niezbyt jakby z nadzieją wielką patrzy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Że nawet jak Biden wygra, to jest tak stary, że partia będzie w kryzysie między pierwszą a ewentualną jego drugą kadencją. Dlatego stworzył właśnie taki plan, czy wymyślił taki plan, że oto Kamala Harris, ona będzie takim naturalnym moim następcą. Natomiast wydaje mi się, że możliwe jest to, że Biden wykazał się tu pewnym sprytem, bo po pierwsze Kamala Harris spełnia te cechy, więc pozwoliła mu, że tak powiem, zabezpieczyć się na tym odcinku tożsamościowo-różnorodnościowym, tak to nazwijmy. A po drugie, Biden chyba słusznie wyczuł, że Harris nie będzie dla niego zagrożeniem. To znaczy on będzie mógł powiedzieć, no tak, Kamala pewnie nieoficjalnie, wiecie, Kamala będzie ten, ale tak naprawdę wiedział, że Kamala, jak tylko się jej da hulajnogę, to ona za chwilę tą hulajnogą wjedzie w ścianę. I co się dzieje teraz? Najnowszy sunde-, sondaż U S A Today Suffolk, to jest organiz-, taka firma robiąca sondaże, dwadzieścia osiem procent Amerykanów uważa, że Harris dobrze sobie radzi na swoim stanowisku. trzydzieści osiem procent uważa, że Biden sobie dobrze radzi, więc ona ma niższe jeszcze notowania niż Joe Biden. A to jest naprawdę wielka sztuka. pięćdziesiąt jeden procent ocenia ją źle, ocenia Harris źle. To najgorszy <laughs> wynik w historii wiceprezydentury na tym etapie prezydentury. Jedyny porównywalny wynik z nią, czyli tak niski wynik zaufania publicznego, miał Dick Cheney, ale to było w dwa tysiące siódmym roku, czyli pod koniec drugiej kadencji Busha, czyli jak już była wojna w Iraku, jak już po prostu Bush był znienawidzony, a Cheney, jak ktokolwiek z was widział, albo przynajmniej przemknął wam ten serial Vice, właśnie o Dicku Cheneyu, to był najgorszy potwór, jakiego kiedykolwiek wykreowały media w amerykańskim życiu publicznym. Sam miał trochę za skórą, zresztą on był takim typem polityka, to był taki polityk, któremu nie zależało być może na tym, żeby był uwielbiany, jemu zależało, żeby mógł swoje sprawy pozałatwiać. Zresztą chociażby z Cheneyem wiąże się taka historia, on jedenastego września bez mrugnięcia okiem powiedział, że jeżeli są inne samoloty w powietrzu, na których pokładzie mogą być terroryści, którzy mogą te samoloty skierować w jakieś strategiczne punkty, to należy je automatycznie <laughs> natychmiast zestrzelić. Więc jeżeli jesteś gorsza <laughs> niż Dick Cheney i to nie na początku swojej kadencji wiceprezydenta, tylko na końcu swojej, no to oznacza, że naprawdę już masz olbrzymie e, kłopoty. C N N opublikowała, to jest rzecz, która jest najbardziej w tym wszystkim zabawna, cały taki materiał, nie wiem ile on ma znaków, ale mnóstwo, to jest taki właściwie olbrzymi reportaż na podstawie kilkudziesięciu wywiadów z urzędnikami, którzy pracują dla Bidena, jak zarówno z doradcami Kamali Harris, z byłymi doradcami Kamali Harris, bo ona też nie najlepiej radzi sobie ze swoimi współpracownikami i wielu tych, którzy pracowają dla niego, dla nich w Senacie, dzisiaj są zgorzkniali, że Kamala nie zabrała ich do, no nie do Białego Domu, bo tak się w Stanach nie mówi właściwie, bo wiceprezydent nie siedzi w Białym Domu. No ale nie zabrali ją do, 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 do wiceprezydentury, nie, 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 nie stali się jej częścią jej otoczenia w czasie wiceprezydentury. Ten, ten C N N napisał tak: frustrujący poczu-, początek wiceprezydentury Harris. I to jest pełne naprawdę krytyki Harris. W ogóle Ben Shapiro, o którym po-, przed chwilą mówiłem, Mówi o tym, że to jest uderzenie w Harris opracowane przez Biały Dom, czyli przez Bidena, tak? Że to Biden miał stać się ofiarą y, k-, y, jakiejś intrygi pałacowej w, w wykonaniu Harris, a wygląda na to, że jest odwrotnie. Ja zresztą też już mówiłem o tym chyba z pół roku temu, że tak naprawdę ten dziadek Biden, który miał być taki zniedołężniały, i tak w swoim zniedołężnieniu czasem ratuje tą Harris, która jest tak skrajnie niekompetentna. Czyli innymi słowy Ben Shapiro stawia taką hipotezę, że ponieważ C N N jest w stałym kontakcie z Białym Domem i jest tak naprawdę takim przedłużeniem rzecznika Białego Domu, no to musiało to być uzgodnione. Ja myślę, że to jest prawdopodobna hipoteza, ale ja bym też postawił taką hipotezę, to co to jest metoda liberalnych mediów, które one często robią. Znaczy widzą, że jest fatalnie, widzą, że jest bardzo, bardzo źle i stwierdzają tak, no jeżeli my jej nie skrytykujemy w konstruktywny sposób, mówiąc o tym, że no może jej się coś nie udało, ale natrafiła też na wiele trudności, temperatura była niska, prawda, warunki drogowe nie najłatwiejsze i tak dalej, i tak dalej, to inni to zrobią za nas, więc my musimy to wziąć, a poza tym my nie będziemy w pewnym momencie, kiedy coś już idzie tak beznadziejnie, wszystkim się nie podoba, kiedy te wyniki popularności Bidena i Harris są tak niskie, no to żeby zachować resztki popular-, wiarygodności swojej, oni muszą w jakiś sposób też zmodyfikować swój <laughs> przekaz, tak? Natomiast e, to jest po prostu, tam są po prostu takie śmieszne kawałki, jak ktoś z was czyta po angielsku, to będziecie mieli w opisie filmu cały ten tekst, on jest wspaniały, fantastyczny i przesmaczny. Natomiast na przykład już jeden z pierwszych akapitów, wam przeczytam tylko. Niewielu insiderów, z którymi rozmawialiśmy, uważa, że Harris jest dobrze przygotowana do jakiejkolwiek roli, którą miałaby wypełnić, bo tutaj chodzi o dwa scenariusze, że albo ona by, miałaby być kandydatem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, albo Biden by kandydował w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i ci insiderzy mówią, że ani to, ani to nie jest dobrym <laughs> rozwiązaniem. Harris nie ma dobrych relacji, dalej czytamy w tym akapicie, z niektórymi częściami Białego Domu, a długoletni zwolennicy czują się porzuceni, nie widzą żadnej spójnej wizji tego, co ona zrobiła lub tego, co stara się osiągnąć jako wiceprezydent. Podkreślam, to napisało C N N. Będąc pierwszą kolorową kobietą na urzędzie, wybieranym w ogólnonarodowych wyborach, jest sprawą historyczną. Czyli to, że ona jest tą kobietą, jest sprawą historyczną, ale łączy się też z większym niż normalnie zainteresowaniem i brakiem wybaczania nawet małych błędów. I to jest najlepsze, jak samo często o tym mówi. I jak pisze C N N, są dwie plotki, czy dwie historie, którą lubią sobie y, współpracownicy Harris y, opowiadać. Co też pokazuje już pewną demoralizację wśród nich. Pierwsza to jest, że sobie cytują artykuł z The Onion. The Onion to jest taki serwis satyryczny, który podobnie jak konserwatywne Babylon Bee, to jest liberalny serwis satyryczny, czyli oni publikują fejkowe jakby nagłówki artykułów i całe artykuły, natomiast no, te artykuły pokazują, jak to satyra, pokazują też pewną <laughs> prawdę. E, I, I ten artykuł z The Onion ma nagłówek taki: Biały Dom zaleca Kamali, by siedziała cały dzień przed komputerem, bo może przyjdą jakieś <laughs> maile.
Przepraszam. A druga plotka, która też jest, i, i podobno ta plotka przez niektórych jest już traktowana poważnie, że Biden, jeśli miałaby nastąpić taka sytuacja, jest sprawa sędziego Breyera, który już jest dosyć wiekowy i nawet niektórzy e, demokraci chcieli, żeby on zrezygnował z urzędu po to, żeby właśnie podczas prezydentury Bidena można by było mianować kogoś na jego miejsce, bo jak następny, jak on umrze, nie daj Boże, jak będzie prezydentem republikanin, to już w ogóle demokraci w Sądzie Najwyższym będą mieli przerąbane. Więc jeżeli, jeżeli byłby wakat w Sądzie Najwyższym, to żeby pozbyć się Kamali Harris, e, Biden dałby jej tak zwanego klasycznego kopa w górę, żeby poszła do Sądu Najwyższego, tak? Nie poradziła sobie na tym stanowisku o wiele mniej prestiżowym mimo wszystko, bo wiceprezydent to jest mniej prestiżowe stanowisko niż sędzia Sądu Najwyższego, więc trzeba kole- koleżankę przenieść do sekcji gimnastycznej. E, dalej, to, jest, to są cytaty dalej z tego artykułu C N N. Jej pozycja jest postrzegana jako tak słaba, że czołowi demokraci w Waszyngtonie i poza nim zaczynają spekulować prywatnie, dlaczego Biały Dom pozwolił, by stała się tak kulawa w oczach opinii publicznej. I to też prze, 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 przebąkiwane jest podczas całego tego artykułu, przez cały ten artykuł. No, że Biały Dom nie pali się za bardzo do tego, żeby podać rękę e, pomocną Kamali Harris, że czasem to robi, ale niezbyt chętnie i niezbyt kompleksowo, tak to nazwijmy, co jakby potwierdza też tą moją tezę, którą ja stawiałem, że Biden właściwie nie ma nic przeciwko temu, żeby Kamala Harris była a. kozłem ofiarnym wtedy, kiedy jest do tego potrzebna, a b. żeby jej pozycja polityczna była osłabiona, żeby może w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku rzeczywiście niektórzy pomyśleli, no to znowu jest sytuacja taka, Biden jest beznadziejnym kandydatem, ale nie mamy e, nikogo lepszego. Jest pierwszym wiceprezydentem od dekad, to też jest cytat z C N N, który od mniej, ma mniej doświadczenia w Waszyngtonie niż prezydent. Jak jest napisane w tym artykule, ja tego nawet nie wiedziałem wcześniej, że Kamala Harris, która wcześniej była prokuratorem generalnym w stanie Kalifornii, a potem senatorem ze stanu Kalifornii, zanim została wiceprezydentem, wcześniej była w Białym Domu tylko raz. Jak sobie pomyślimy o Mike'u Pence'ie, tak, czy nawet o Joe Bidenie, oni wszyscy mieli większe doświadczenie w Waszyngtonie niż prezydent, pod którym służyli, przez co mogli w jakiś sposób umacniać też swoją <laughs> pozycję. Natomiast to, co jest w ogóle niezwykle interesujące w tym artykule, to jest to, że nawet jak ona jest broniona przez niektórych, niektórzy mówią pod nazwiskiem, akurat ta pani aktywistka demokratów, czy działaczka demokratów, tak byśmy powiedzieli, Minyon Moore, stara się jej bronić, <laughs> ale to jak ona jej broni, to właśnie jeszcze gorsze, jakby jej nóż w plecy wbiła. Ona broni jej tak. Harris przyjęła rolę cichej siły w administracji. Czasem skupia uwagę na różnych kwestiach przez samą swoją obecność w pokoju. <laughs> To jest w ogóle... No, jeżeli jakakolwiek feministka, ktokolwiek, kto jest jakby ambasadorem tego, żeby kobiety były w polityce, żeby odgrywały w niej ważną rolę, jakby przeczytała to zdanie, to by chyba się złapała za głowę i od razu sobie trumnę zamówiła, bo to jest to już kompletna kle. Jest cichą siłą i przez samą obecność w pokoju e, zmienia charakter dyskusji, chociaż nic nie mówi, <laughs> prawda? Czyli innymi słowy, rozmawiają ci starzy, biali mężczyźni i patrzą, nagle mówią: Tam w kąciku siedzi Kamala Harris i oni mówią, mmm, pamiętajmy też o paniach, może troszeczkę swój język, są z nami panie, albo patrzą na nią, mówią, mmm, nie zapomnijmy o dziedzictwie niewolnictwa, Kamala tu siedzi i Kamala jest czarna, prawda? <laughs> I to jest, to, to, to jest niesamowite. Tym bardziej to jest kolejny argument, którego używali też często przeciwnicy akcji afirmatywnej. To znaczy, że jeżeli będziemy kierować ludzi na eksponowane stanowiska, którzy nie mają do tego kompetencji, a będziemy ich kierowali tylko dlatego, że oni mają odpowiedni kolor skóry i płeć i inne cechy tak zwane zewnętrzne, to może się okazać, że to będzie miało przeciwskuteczne działanie. To znaczy, no, ludzie pomyślą, ci, którzy mają takie skłonności, pomyślą, aha, no i zobaczcie, wzięli czarną, prawda, i co, jak ona sobie radzi? Beznadziejnie, no nic dziwnego, od początku wszyscy to wiedzieliśmy, a na pewno to nie będzie działało pozytywnie, nie będzie miało pozytywnego wpływu na większe zrozumienie i większą obecność e, ludzi różnych, o różnym pochodzeniu w życiu e, publicznym, tak? I problem w ogóle polega na tym, jak możemy się dowiedzieć z tego artykułu dalej, że Harris nie zawsze jest w pokoju, <laughs> nawet jako cicha obecność. Dwa tygodnie temu, jak Biden ustalał, to były bardzo strategiczne, bardzo ważne rozmowy i bardzo trudne rozmowy z ludźmi z Izby Reprezentantów, demokratami i po części też z republikanami. Kluczowe dla niego rozwiązania, czyli ten pakiet infrastrukturalny, żeby oni to przegłosowali, co się ostatecznie udało. Harris w tym czasie wizytowała e, ośrodek lotów kosmicznych NASA w Maryland i jej, jeden z jej jeszcze pomocników mówi, no nie będziemy zmieniali jej kalendarza tylko z powodu tego, że, że jest, ci z Izby Reprezentantów się zachowują jak banda głupków. <laughs> Czyli następny mamy wspaniały na pewno dla feministek jakby taki obraz tej wiceprezydentury, że oni mówią, słuchaj Kamala, my tu wszystko załatwiamy, a ty jedź tam i sobie tam to, tam są rakiety, pooglądaj sobie te rakiety, się o nic nie martw, prawda? Zresztą w ogóle z nią, z, tym, z tymi rakietami miesiąc wcześniej nastąpiła też w ogóle żenująca sytuacja, był taki specjalny filmik wyprodukowany przez YouTube, w którym oto Kamala Harris w takim specjalnym programie pięć młodych osób z pięciu różnych miejsc w Stanach Zjednoczonych zaprosiła, żeby przyjechali do tego ośrodka NASA, zapoznali się z tym programem i to wszystko było pięknie nagrane i tak dalej, tylko że wyszło na to, że to wcale nie są te młode osoby, naturszczyki jakieś tam wybrane w ten, tylko to są aktorzy z castingów, których wybrał YouTube właśnie tworząc tą, tą swoją, ten swój filmik YouTube Originals. <laughs> Więc, więc w ogóle to, to, to jest ten. Natomiast jak ona wróciła, no to Biden ogłosił sukces i mówi, że sporo zawdzięczamy tej tutaj pani, to jest pani wiceprezydent, tak? Czyli takie, że tak powiem, no niby powiedział, że ona jest bardzo ważna, ale wszyscy, którzy muszą wiedzieć, że ona nie jest bardzo ważna, to to, to wiedzą. Taka mała dygresja, bo teraz demokraci mogą powiedzieć, no dobra, ale Kamala Harris nie musi być kandydatem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, prawda? Może być ktoś inny. Pamiętajmy, że na przykład jak George Bush senior ubiegał się o wiceprezydenturę, to normalnie startował po tym, jak był wiceprezydentem za Reagana, no to normalnie startował w prawyborach republikańskich i musiał o to powalczyć. Ale problem jest taki, że demokraci mają niezwykle krótką ławkę. Chociażby wielu, wielkie nadzieje z tym, z tą taką spadającą gwiazdą, znaczy nie spadającą w sensie, że jej kończy się, chociaż w pewnym sensie też się kończy, no ale z taką nową, nową gwiazdą na firmamencie, czyli z Pete'em Buttigiegiem, burmistrzem małego miasteczka w Indianie, który osiągał niespo- nadspodziewanie dobre wyniki w prawyborach e, tych demokratycznych. Cicho! Trzymam psa teraz, żeby nie było wątpliwości. E, chodź, może się pokaż, co? Już się kiedyś pokażę. Eee, Cyja! Cynia. Ale <laughs> ponieważ mamy dzisiaj mm, lżejszą tematykę, to może Cynia chwilę z nami zostanie. Z Pete'em Buttigiegiem też są problemy takie, <laughs> bo on został zaproszony do Białego Domu, czy do, do, do gabinetu Bidena i odgrywa tam bardzo ważną funkcję, ale ostatnio prasa się dowiedziała, i to najlepsze, że już dowiedziała się po fakcie, że oto Pete Buttigieg przez dwa miesiące przebywał na urlopie tacierzyńskim, bo on razem ze swoim partnerem adoptowali parę bliźniaków. I <laughs> najlepsze jest to, że nikt się o to nie zorientował. A co lepsze jest takie, to było w czasie, czy cały czas ten kryzys się toczy, kiedy w Stanach Zjednoczonych mieliśmy do czynienia z, na niespotykaną skalę z kryzysem w łańcuchu dostaw. A kim jest Pete Buttigieg w gabinecie Joe Bidena? Sekretarzem <laughs> transportu. No więc też nie najlepiej, ale i tutaj e, są pretensje ze strony członków otoczenia Kamali Harris, że Pete Buttigieg, jak się dowiedziano o, tego, o tym jego urlopie tacierzyńskim, to niektórzy w administracji wzięli go w obronę, a Kamali Harris nikt w obronę nie wziął. Nawet jedna pani mówi tak: trudno nie zauważyć tej specyficznej energii, która towarzyszy Białemu Domowi, gdy ten broni białego mężczyzny. Szczególnie, że Kamala Harris spędziła rok przyjmując na siebie uderzenia, których Biały Dom nie chciał przyjąć. I to będzie wspaniały w ogóle ten primary, jeżeli do niego dojdzie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, bo Kamala Harris będzie mówiła, on mnie krytykuje, bo jestem czarna, jestem kobietą, a Pete Buttigieg będzie do niej mówił, ona mnie krytykuje, bo jestem gejem. I wtedy wszyscy będą niezwykle em, zadowoleni, ale najlepsze, że na te narzekania w tym artykule C N N odcinają się urzędnicy z Białego Domu i mówią, że to była trochę inna sytuacja niż takie problemy, które Harris sama na siebie, <laughs> dla siebie stworzyła. Jak cho-, choćby wtedy, kiedy było takie spotkanie z studentami na jakiejś liberalnej uczelni i jeden ze studentów mówi o tym, że mm, no Izrael to wiadomo, że jest odpowiedzialny za etniczne ludobójstwo. I Kamala Harris mówi, no to wa-, ważne, żeby wasze głosy, w ogóle nie powiedziała, że coś jest nie tak w tym twierdzeniu, dobrze, może zejść. E, tylko powiedziała, że takie głosy muszą po prostu być usłyszane w debacie publicznej, że to jest ogólnie <laughs> ważne. I teraz chciałem, żebyśmy, podsumowując to wszystko, skupili się na tym, co jest tak naprawdę problemem Kamali, tak? Donna Brazile w C N N ostatnio mówiła, Biały Dom powinien wysyłać Kamalę cały czas w podróże po kraju, żeby była rzeczniczką taką, bo ona jest wspaniałym komunikatorem. Ona powiedziała takiego messenger, tak? Czyli posłańcem, mówcą, tak? No dobrze, dobrze będzie przekazywała te informacje, tak? I ja tak sobie posłuchałem tego, mówię, naprawdę? Bo mam wrażenie, że nawet jak dosyć proste rzeczy Kamala Harris chce powiedzieć, to <laughs> słabo jej to wychodzi. Albo popełnia jakieś gafy, albo tak jak pokażę wam teraz fragment jej wystąpienia z Francji, to próbuje powiedzieć coś sensownego, ale tak naprawdę wychodzi z tego taki dosyć, jak to Amerykanie mówią, word salad, czyli sałatka słowna, czyli bełkot po prostu. Posłuchajcie tego.
We must together, work together to see where we are, where we are headed, where we are going, and our vision for where we should be, but also see it as a moment, yes, to together address the challenges and to work on the opportunities.
Czyli musimy razem pracować razem. Do przeciwieństwie do tych wszystkich, wiecie, takich no, przypadków, kiedy ludzie, którzy pracowali razem, jednocześnie byli osobno. I to jest ten, <laughs> i to jest ten problem. To, przykład tego wideo z NASA jest typowym. Typowy taki publicity stunt. Politycy robią to po prostu nawet lokalni, takie rzeczy lewy, lewą nogą po prostu wiążąc sobie jednocześnie prawą nogą krawat. Ale Kamala nawet tutaj zalicza wtopę, czy pisząc taki typowo, że tak powiem, yy, okolicznościowy tweet na temat Memorial Day, czyli święta, w którym czci się pamięć weteranów i bohaterów wojennych w Stanach Zjednoczonych, pisząc, nie pisząc nic o wojsku, o wojskowych, nic w ogóle nie poruszając tego tematu, tylko życząc wszystkim długiego weekendu, żeby to było e, udane. I ona, to trzeba też pamiętać, ona była naprawdę słabym kandydatem. I ja się trochę nie dziwię Joe Bidenowi, że w tych warunkach politycznych, o tym już mówiłem, w jakich on funkcjonował, wybrał właśnie ją. Tak, na poziomie narodowym ona nigdy nie przekroczyła trzech procent poparcia. Tak? Pomimo tego, że była trochę bardziej znana, to nie, to w przeciwieństwie na przykład do Buttigiega nie zwiększyła swojego kapitału, a wręcz go pomniejszyła. Jedyny moment tak naprawdę wyrazisty to był taki, kiedy wypominała rasizm Bidenowi, bo Biden kiedyś, mówiłem kiedyś o tym zresztą, Biden kiedyś był przeciwnikiem tej, bo Biden oczywiście jest w Waszyngtonie od czasów prawie że Waszyngtona, więc był przeciwnikiem tej policy, czy takiego, takiego prawa, które nakazywało, by zreintegrować szkoły, przewozić czarne dzieci do białych dzielnic i odwrotnie, żeby, no bo wiadomo, że e, nawet jak z, e, Sąd Najwyższy wydał, że szkoły muszą być zintegrowane, no to naturalnie w większości w czarnych dzielnicach, gdzie były czarne szkoły, żyły czarne dzieci, a w białych dzielnicach i tak dalej. Więc, więc to był taki pomysł, który ostatecznie nie przeszedł, ale ona to zarzucała Bidenowi w takich wzruszających słowach, że ja byłam tą małą dziewczynką, która jeździła tym, tym, tym autobusem i tak dalej, i tak dalej. Ale to był koniec.
Ona nie miała szans na wygranie prezydent, znaczy nominacji Partii Demokratycznej, ale właśnie nie zrobiła tego, o czym powinna, nie powiększyła swojego kapitału politycznego. Takie absolutne minimum, które powinien każdy kandydat osiągnąć, taki, który nie liczy na zwycięstwo, to jest dotrwanie przynajmniej do stanu, w którym jest najmocniejszy, w którym może osiągnąć dobry wynik, w którym niektórzy mogą powiedzieć, o patrzcie, udało mu się zmobilizować wyborców, no te głosy nie przełożą się na nominację, ale to pokazuje, że on coś umie. I Kamala Harris takim stanem dla niej był jej rodzinny stan e, Kalifornii. I ona nawet do tego stanu nie dotrwała, tak? Nie dotrwała do tego stanu, musiała wycofać się z wyścigu dużo wcześniej, tak? Trzy momenty, które pokazują moim zdaniem, tak na koniec chciałem wam powiedzieć, polityczny brak potencjału Kamali Harris. Trzy momenty, które są bardzo wyraziste. Pierwszy moment, który ja zauważyłem, to była debata z Pence'em. Tam Pence coś jej próbował przerwać, czy Pence mówił i ona mówi I'm speaking, I'm speaking, że on, ja mówię teraz, ja mówię. I to był taki moment, który to, to feministki jakby tak teatralnie, że ten gest, on się zgadza ze, z taką ideologią czy doktryną feministyczną, że kobieta nie powinna pozwalać, żeby mężczyzna zabierał jej głos. To jest moja przestrzeń, nie zabierzesz mi tej przestrzeni, prawda? I w pewnym sensie, no jakby to było obliczone właśnie na wzbudzenie takich emocji. Problem tylko polegał na tym, że to domaganie się przez nią głosu, czy za tym domaganiem się przez nią głosu nie stało żadne zaoranie Mike'a Pence'a. Gdyby ona była tak wykreowana jak Kazimiera Szczuka w tym programie tam, jak to się nazywa, Najsłabsze Ogniwo, czyli że ona jest taką bystrą, wie więcej od niego albo potrafi go zagiąć i potem jeszcze mówi, ale niech pan mi teraz nie przerywa, to by wszystko składało się w całość. Ale ponieważ ona nic takiego nie zaprezentowała, to bardziej wyszła na osobę, która mówi, ja mówię, bo mi się należy ten przywilej, tak? I to jest coś takiego, że ona nie wzbudza po prostu takiej sympatii w ludziach. I nawet, i nawet te feministki, to jest też ciekawy fenomen Kamala Harris. Feministki, ta lewica tożsamościowa, która rozumie, że musi być czarna, że to podwójne dziedzictwo, prawda, czarno-hinduskie i kobieta i wszystkie kategorie spełnia i one jakby wiedzą, że racjonalnie, że one powinny ją popierać, ale jednocześnie ona nie ma tego, co ma na przykład Ocasio-Cortez, czyli ona nie wywołuje spontanicznie takiego poparcia, nie wywołuje w nich sympatii. To jest takie popieranie z automatu, ale to jest wszystko takie mechaniczne, w tym nie ma nic żywego, w tym nie ma nic, nie ma takich właściwie prawdziwych emocji, tak? Drugi moment, o którym warto <laughs> powiedzieć, to jest ten moment dotyczący granicy, kiedy Joe Biden wytypował ją jako tego, kto ma załatwiać na granicy, chociaż tak naprawdę formalnie to ona miała załatwiać tylko relacje z tymi państwami, z których ci migranci trafiają, czy tego tak zwanego północnego trójkąta, a samą granicą nie miała się zajmować. Dziennikarka ją pyta, czy byłaś na granicy, a ona się zaczyna śmiać i mówi, nie, ale w Europie też nie byłam. I z takiego znowu uroczego momentu, może który polityk umiałby wybrnąć na zasadzie powiedzieć, o Boże, macie taką obsesję, gdzie ja jadę, coś tam, coś tam. Wyszło, że ona w ogóle bagatelizuje ten problem i to wyszło z niej też takie, takie po prostu, że ona jest jak taki słoń w składzie z porcelaną, tak, że tu po, po coś potrąci, tu i stara się być urocza, jak taka dziewczynka, która mówi, Ale ten śmiech jest jakiś taki demoniczny i ona po prostu nie budzi sympatii zwykłych ludzi. I trzecia sytuacja to jest w wywiadzie dotyczącym, czy w wywiadzie dotyczącym wielu innych rzeczy, ale jak powiedziała o decyzji wycofania się z Afganistanu, kiedy już były sygnały wyraźne, że to będzie wielka katastrofa. I dziennikarka ją pyta, czy to prawda, że ty byłaś ostatnią osobą, która wyszła z pokoju, kiedy Joe Biden podejmował decyzję. Ona mówi, mhm, tak. I to już było takie głupie, moim <laughs> zdaniem, z jej strony, bo to jest taka, to jest taki chwyt, jak policjanci czasem y, skłaniają przestępcę, żeby się przyznał na przykład do morderca, do morderstwa, dlatego, że wchodzą na jego poczucie wartości, bo mówią, a twoi koledzy mówią, że ciebie tam nie było, że ty w ogóle nie jesteś żadnym ważnym członkiem tego gangu. A on nie, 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 byłem, byłem, to ja to zrobiłem, oni nie mieli z tym nic wspólnego. Wzięła na siebie odpowiedzialność w momencie, kiedy nie powinna tego robić, więc to też pokazuje brak instynktu politycznego. Więc te trzy sytuacje, o których powiedziałem, one pokazują trzy fatalne i bym powiedział śmiertelne wady w karierze politycznej Kamali Harris. To zaplecze polityczne, które teoretycznie powinno być za nią, ma innych swoich ulubionych polityków, ona nie jest ulubionym. Zwykli ludzie nie utożsamiają się z nią, a raczej widzą w niej kogoś, kto jest wyniosły i trochę socjopatyczny być może nawet. A po trzecie, nie ma instynktu takiego, jak powinien mieć wiceprezydent, czyli żeby podpisywać się pod tymi rzeczami, które są sukcesami, a oddzielać się od tych rzeczy, które są porażkami. I to niestety będzie jej problem. Dobrze, mam nadzieję, że wam się dzisiaj podobało. Filmy inne ciągle są na YouTubie, internet działa. Lajkujcie, subskrybujcie, pozdrawiajcie niegrzeczne suki i do następnego razu. Do zobaczenia.